Dzień dobry. Przechodziłem ostatnio obok Pałacu Krasińskich. Oczywiście nie mogłem się powstrzymać i wszedłem do środka, do czego i was zachęcam, zwłaszcza że wstęp jest bezpłatny. W każdym razie to miejsce wywołuje we mnie smutek, o czym będzie w pierwszej krótkiej części filmu, ale i zachwyt. O tym będzie część zasadnicza, bowiem pochylimy się nad Bogurodzicą. Zatem zastanowimy się, co ten utwór ma wspólnego z Księżycem i dlaczego prawdopodobnie rycerze pod Grunwaldem, jeśli ten utwór śpiewali, to części nie rozumieli i wiele, wiele innych. Zapraszam. Najpierw coś, co budzi we mnie tu smutek. Kiedy mówi się o Warszawie w kontekście drugiej wojny, to wspomina się straty w ludności czy w substancji miejskiej. Czasem mówi się ogólnie o stratach dóbr kultury, ale spójrzcie tylko na tę grafikę mówiącą o stratach tylko warszawskich bibliotek. To jest przerażające. Straty szacuje się na trzy miliony sześćset tysięcy woluminów. Niemiecka zbrodnia książkobójstwa była tym straszniejsza, że celowa i bez znaczenia militarnego. Myślę tu szczególnie o bibliotece na Okólniku. Tu zgromadzono zbiory specjalnie, głównie szesnasty i siedemnasty wiek. Potem specjalne komando weszło i podłożyło ogień. To brzmi dość banalnie, ale trzeba pamiętać, że o ile jedną książkę łatwo spalić, to zbiór ciasno ułożonych ksiąg nie jest tak łatwy do pokonania. Tu trzeba było swego rodzaju barbarzyńskiego wyrafinowania i żadne reparacje czy odszkodowania tego nie zrekompensują, bo jak wycenić rękopisy Norwida czy Sienkiewicza, które tu straciliśmy? Ten wstęp wydał mi się konieczny, bowiem jeśli będziecie w Pałacu Krasińskich, to pamiętajcie, że poruszacie się wśród okruchów tego, co mieliśmy, zanim odwiedziło nas niemieckie Stowarzyszenie Bibliotekarzy. Przejdźmy zatem do Bogurodzicy. Tekst, który mamy w pałacu, to tak zwana redakcja warszawska, bo jak się Państwo domyślacie, wersji jest wiele. W każdym razie to rękopis z piętnastego wieku, w szeregu starszeństwa jest trzeci. Ten rękopis akurat ocalał, o paradoksie, dzięki Rosjanom, którzy go wywieźli do Moskwy, a po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku wrócił do nas. W każdym razie widzimy, że coś długi ten tekst. Otóż on się przez wieki rozrastał, ale te najbardziej interesujące, powiedzmy kanoniczne, najstarsze elementy to te dwie pierwsze strofy. Wprawne oko dostrzeże też, że w naszym tekście jest Boga, odstęp, rodzica. Nie Bogurodzica pisane łącznie, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, ale właśnie w ten sposób. Oczywiście ktoś zaraz się przyczepi, że ja źle to akcentuję i wypowiadam. Muszę stosować pewne uproszczenia, żebyśmy się nie pogrążyli w szczegółach. Jeśli ktoś jest ciekawy, jak możliwe, że ten tekst czytano, to w opisie znajdziecie linki z prawdopodobną wymową.
Rzecz druga, nie będę omawiał tych wszystkich zyszczynam i spuścinam, ponieważ ufam, że Państwo akurat wtedy w szkole nie wagarowaliście. Mnie będzie interesowała najstarsza warstwa tego tekstu, czyli generalnie trzy wyrazy i jak się przekonamy, będziemy mieli dość materiału. Zatem w naszym egzemplarzu jest Boga, odstęp, rodzica, a w najstarszym zapisie, jaki mamy, czyli w tekście kcyńskim, mamy ewidentnie Bogu, odstęp, rodzica. I to będzie nasz pierwszy przystanek. Zróbmy jednak krok wstecz. Czy Państwa w ogóle dziwi samo słowo Bogurodzica? Otóż powinno, bo przecież tak nie mówimy. Mówimy Matka Boża lub Matka Boga. A to dlatego, że Bogurodzica jest swego rodzaju tłumaczeniem greckiego Theotokos. Theos Bóg i tokos poród, rodzenie. Po łacinie byśmy mieli Dei Genitrix albo Mater Dei. Dwa wyrazy i to będzie za chwilę bardzo ważne. Tak czy inaczej, już pierwsze słowo tego znanego przecież hymnu przenosi nas może nie bezpośrednio do Grecji, ale do pewnego słowiańskiego fenomenu. Termin jest niewątpliwie grecki, jednowyrazowy, ale zapisany przez kogoś, kto myślał już jako przedstawiciel kultury łacińskiej, bo mamy dwa wyrazy. Mogło się to stać za pośrednictwem jakiejś formy liturgii cyrylometodiańskiej, możliwe, że za czasów Mieszka drugiego, który jakoś Grekę znał, a jego córka Gertruda, o czym się bardzo mało mówi, była pierwszą polską pisarką. Zatem było jakieś środowisko intelektualne, w którym ten tekst mógł powstać. I wtedy powstanie Bogurodzicy przesuwa nam się klasycznie z tego trzynastego wieku, gdzie jest umieszczana, na jedenasty, dwunasty. Oczywiście to tylko teoria, ale bardzo kusząca. Jest na ten temat znakomity wykład profesora Malinowskiego, do którego odsyłam oczywiście w bibliografii w opisie tego filmu poniżej. Jest i inna teoria, która mówi, że najpierw była jakaś forma ustna, zaraz zobaczymy, że prawdopodobnie śpiewana, a potem to spisano. I kiedy to spisywano, dokonano spolszczenia pierwotnej formy Bogorodzica, coś jak Bogomił stał się Bogumiłem, a Bogochwał Boguchwałem. Druga przesłanka wynika z konstrukcji tekstu. Otóż ten tekst jest niezwykle dobrze przemyślany, jeśli chodzi o formę, co pokazuje to zdjęcie z lewej strony, ale to nas mniej obchodzi. Ciekawsze jest to, co mamy w samym tekście, a mamy Bogiem sławiena zamiast błogosławiona. Być może, żeby uniknąć powtórzenia w wierszu Bogorodzica i błogosławiona.
To oczywiście dość luźne przypuszczenie, ale w mojej opinii sensowne. Przejdźmy dalej, choć jak mówiłem, nie będziemy się tu pochylać nad każdym słowem. Tekst jest trudny, choć dzieli nas od jego powstania jakieś siedemset osiemset lat. To co mają powiedzieć Grecy, którzy chcą zrozumieć starogrecki? Zatem opowiastka na rozluźnienie. Słuchałem kiedyś wykładu, a jak wiadomo z wykładów pamięta się zazwyczaj anegdoty. Więc profesor znał Grekę koine. He koine dialektos to w uproszczeniu Greka uproszczona. Taka od czasów hellenistycznych, czyli Aleksandra Wielkiego, zatem od około trzechsetnego roku przed Chrystusem do trzechsetnego po Chrystusie. Zatem, jak na Grekę, prawie jak wczoraj. I tenże profesor pojechał na biwak do Grecji, a jako że znał Grekę koine, to podszedł do gospodarza terenu i zapytał, gdzie tu jest kran z wodą. Oczywiście w Grece koine. Grek stanął jak wryty, usłyszał prawdopodobnie coś, jakby nas ktoś zapytał, a zaliż wać pan wskaż mi wodopój chyżo, choć pewnie brzmiało to jeszcze bardziej archaicznie. Może mało zabawne, ale jako przerywnik ujdzie, więc możemy ruszać dalej. Dalej mamy Twego dziela, chrzciciela, Bożycze. Dziela to po prostu dla, ale ta forma jest tak stara, że musimy jej początków szukać w języku prasłowiańskim czy w zapisie starocerkiewno-słowiańskim. Jest to forma tak archaiczna, że w zapisie, tak jak tu widzicie z początku piętnastego wieku, zanika na korzyść przyimka dla. Zatem jeśli nasi rycerze śpiewali Bogurodzicę pod Grunwaldem, to jest duża szansa, że niektórzy już nie rozumieli, co śpiewają. Tu mamy takie zestawienie różnych wersji tekstu. Przepraszam za jakość tego zdjęcia, ale zamykali już Bibliotekę Narodową i musiałem niektóre fotografie robić szybko. W każdym razie widać, że w pewnym momencie już nie rozumiano, o co chodzi z wyrazem dziela, więc zmieniano na syna, czyli w ogóle obok pierwotnego sensu. Jeszcze gorzej jest z trzecim archaizmem z tej najstarszej warstwy, czyli bożycze. Widać, że mniej więcej wtedy, gdy dziela zmieniono na syna, to bożycze zmieniono na zbożny czas, co jest totalnie bez sensu, ale tego też już w piętnastym wieku nie rozumiano, więc biedni nasi rycerze też musieli to śpiewać, trochę jak licealiści, którzy muszą, mam nadzieję, tego wiersza się uczyć na pamięć i to potem recytować, choć prawdopodobnie go nie rozumieją. Żeby ten archaizm zrozumieć, trzeba zajrzeć do słownika języka prasłowiańskiego. Mamy takie wielotomowe dzieło i udało mi się zrobić zdjęcie hasłu, które nas interesuje. Otóż bożycze to wołacz od mianownika bożyc.
W rozumieniu Syn Boży. I tu mamy ciekawostkę z początku filmu, ponieważ dokładnie tak samo powstał wyraz księżyc, bożyc, księżyc. Słyszymy podobieństwo. Czas to wyjaśnić, bo może nigdy się Państwo nie zastanawialiście, dlaczego na to ciało niebieskie mówimy właśnie księżyc. W języku prasłowiańskim istniał sobie taki wyraz będący przodkiem tych wyrazów, jakie teraz widzicie na slajdzie. Nasz początkowy wyraz oznaczał władcę. W średniowieczu powstają formy odojcowskie, tak jak król i królewicz, a od księdza księżyc. Oczywiście ksiądz nie w znaczeniu duchownego, tylko władcy, wodza. I skoro dniem rządził, władał wielki władca, czyli słońce, to nocą władał mały władca, czyli mały ksiądz, czyli księżyc. A co tu robi uśmiechnięty jak księżyc w pełni Władimir? Jest tu, ponieważ to imię odojcowskie nadal na przykład w rosyjskim funkcjonuje i jest echem tego, o czym tu mówimy. Połączenie Bogurodzicy z Putinem to tego nikt się nie spodziewał, ale od czegoś mnie macie. Żarty z Wołodii zawsze w cenie, ale chcę też na marginesie zaznaczyć jeszcze coś ciekawego. Nazwy, do których się przyzwyczailiśmy, szczególnie geograficzne, a jeszcze szczególnie nazwy rzek, mogą nieść ciekawe historie. Mechanizm był prosty, geografia zmienia się rzadziej niż ludzie na danym terenie, więc pewne nazwy wymyślone u początku zazwyczaj trwają bardzo długo, bo nie opłaca się ich zmieniać, nawet jeśli zmienia się władza. Na slajdzie pokazałem część wyjaśnienia nazwy rzeki Drwęca. Całe wyjaśnienie się nie zmieściło. W każdym razie nazwa jest przedsłowiańska, staroeuropejska, może bałtycka, może celtycka i tak dalej. Bardzo piękna historia, więc jeśli jesteście nawet z jakiejś mniejszej miejscowości, a gdzieś tam płynie rzeka, bardzo zachęcam, żeby się zainteresować, czy ona nie niesie jakiejś historii, jeśli chodzi o nazwę. Zatem ufam, że udało mi się w tej części pokazać, iż Bogurodzica sięga bardzo głęboko w naszą przeszłość, ale w pewnym momencie językoznawcy są już bezsilni, bo nie można iść głębiej. Wiemy, że język utworu sięga czasów, gdy z innymi okolicznymi narodami rozumieliśmy się bez pomocy tłumacza. Kiedy Dobrawa przybyła do Mieszka, to nie potrzebowali tłumacza. Kiedy święty Wojciech jeszcze jako Wojciech Sławnikowic, zwracam uwagę na imię odojcowskie, kiedy Wojciech przybył do Gniezna, to też się rozumiał z naszą załogą, choć gdzieś czytałem, że nasi, może i dzielni, ale raczej prości wojowie robili sobie z niego, mówiąc brzydko, podśmiechujki, że dziwnie mówi. Coś jakby w Warszawie czy w Krakowie pojawił się ktoś, kto mówi, podoba się to dla mnie. Idzie go zrozumieć, ale słychać, że jest nie stąd.
Po tej dygresji warto wspomnieć, że Bogurodzica jest też utworem bardzo naszym, w tym sensie, że nie ma wzoru ani łacińskiego, ani greckiego, czeskiego czy niemieckiego. I tu, gdzie językoznawstwo jest już bezradne, wchodzi sztuka, ponieważ ewidentnie tekst próbuje naśladować motyw znany choćby w ikonach, a mianowicie deesis. To taki typ przedstawienia, gdzie po jednej stronie jest Maryja, po drugiej Jan Chrzciciel, a w środku jest Chrystus Sędzia. I gdy czytamy Bogurodzicę i patrzymy na ten motyw, motyw deesis, to wszystko nam się zgadza. Ci, którzy wznoszą modlitwę, stoją przed tym wizerunkiem i najpierw zwracają się do Maryi, żeby wstawiała się za nimi, potem w drugiej strofie odwołują się do wstawiennictwa Jana Chrzciciela i oczywiście refren, też bardzo grecki, czyli Kyrie eleison, Panie zmiłuj się. To podobieństwo utworu i motywu w sztuce jest zbyt duże, by spać spokojnie. Opcje są jak zawsze dwie. Albo autor użył takiej ikony jako natchnienia, albo trzeba się przejechać do Tumu pod Łęczycą. Tu bowiem mamy kubek w kubek ten motyw, o którym mówiłem, czyli deesis. Oczywiście nie twierdzę, że Bogurodzica powstała w Tumie pod Łęczycą. Chcę tylko pokazać, że ten motyw występował też w romańskich kościołach, natomiast w gotyku już rzadziej, więc jest szansa, że na tym tle ten utwór się mógł narodzić. W ten sposób dochodzimy do ostatniego motywu, który może nam coś powiedzieć, a mianowicie do muzyki. Ja sam mam pierwszy stopień umuzykalnienia, czyli wiem, kiedy grają, a kiedy nie, ale z określeń Długosza czy Łaskiego wiemy, że Bogurodzica to patrium carmen, czyli pieśń, a nie wiersz czy modlitwa w sensie ścisłym. Z historii wiemy, że lud uczestnicząc w procesji śpiewał, a ponieważ tekstu nie znał ani w większości nie rozumiał, to brał jakąś część i śpiewał po swojemu lub powtarzał znane frazy, jak chociażby Kyrie eleison. I mamy taki przypadek w dziesiątym wieku, podczas wprowadzania biskupa w Pradze możni śpiewali ten tekst, który widzicie wyżej, co lud przyswoił w postaci okrzyku jak poniżej, co z kolei autor kroniki określił nieco złośliwie jako, cytuję, simpliciores et idiote. Tłumaczyć chyba nie trzeba. Dla nas ważne jest, że to wezwanie Kyrie eleison jako swoisty refren w Bogurodzicy może pochodzić właśnie stąd. Takie wyjątki ze śpiewu gregoriańskiego obudowane potem tekstem nazywa się tropami I tu historia może nam się ładnie zamknąć, bowiem na obszarze języka niemieckiego takim pierwszym tropem do sekwencji wielkanocnej była pieśń Christ ist erstanden. Brzmi niewinnie, ale posłuchajcie, co w filmie Krzyżacy śpiewają rycerze zakonu, ruszając do bitwy, na co nasze zuchy odśpiewują Bogurodzicę. Może się bowiem okazać, że to nie była tylko bitwa, uprośćmy, narodów, ale i najstarszych pieśni obu stron. Żeby było zabawniej, tę niemiecką krzyżacką pieśń nadal się śpiewa w kościołach, oczywiście w języku polskim, ale nie będę wam psuł zabawy, poszukajcie, posłuchajcie, jakaś praca domowa musi być. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jestem wdzięczny za wszystkie postawione kawy z linku, który jest w opisie tego filmu poniżej. Za te postawione kawy mogę kupować książki, po przeczytaniu których wydaje się, że coś wiem. Dziękuję raz jeszcze i do następnej historii.